No i mam nadzieję, że jeszcze będziecie mieli szansę wysłać trochę es em esów do mnie i zadzwonić z problemami, ale również będziemy dzisiaj, no przynajmniej będę chciała Wam pozostawić trochę ciepła i pozytywnych wibracji po sobie na tym miejscu. Eee, aczkolwiek będzie mi bardzo ciężko prowadzić ten program, mam nadzieję, że mnie będziecie mocno, mocno wspierać. Eee, runy, anioły, ja przez te dwie godziny dla Was do godziny trzynastej dwadzieścia. Oczywiście jak zwykle telefony funkcjonują, moi drodzy, nie tylko do mnie, ale również do asystentów. zero siedemset czterysta osiemdziesiąt trzy zero czterdzieści trzy zero zero czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset dwadzieścia trzy dwadzieścia trzydzieści dwa to jeżeli jesteście poza granicami Polski, ale również problemy Was tam dotykają. Za połączenie płacicie kartą kredytową, o tym przypominam. Jeżeli natomiast wybieracie telefon komórkowy, to gwiazdka siedemset dwadzieścia osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden. No i oczywiście S M S E Z O pytanie na numer siedem trzy dwieście dwanaście. Natomiast jeszcze dzisiaj będzie pa- parę takich rzeczy. Yy, no, dwie rzeczy nawet takie. Trzy osoby otrzymają ode mnie jeszcze moją płytę Pieczęć Siedmiu Archaniołów. Tylko co trzeba zrobić? Wysyłacie oczywiście S M S a na, o treści E Z O, ale zamiast swojego pytania wpisujecie anioły, imię i nazwisko i skąd jesteście, żeby się potem do Was można dodzwonić i wysłać płytkę. No i oczywiście będę chciała się, skoro się z Wami żegnam, pożegnam się też ze swoją talią runiczną i tutaj dwadzieścia pięć osób otrzyma każdą kartę. Będę po prostu, kochani, losowała, wkładała w koperty, będę podpisywała imię, nazwisko i E Z O do Was po prostu to odeślę. Czyli dwadzieścia pięć osób na kartę, pamiętajcie, dwadzieścia cztery runy plus jedna pusta. Moje spracowane w sumie przez e, chyba, jak dobrze pamiętam, no w zeszłym roku Wam nie dawałam kart. No, podejrzewam, że jakieś dwa i pół roku na pewno nimi pracowałam, więc są naprawdę bardzo, bardzo już takie poprzecierane. Ja mam nadzieję, że będą dla Was jako wręcz totemy w, w domu. Ale jeszcze pozwolicie, że w tym programie popracuję nimi dla Was. I tak jak mówię, trzy płytki powędrują do trzech osób, tylko wpisujecie anioły, natomiast jeżeli karty runiczne, to wpisujecie runa albo runę i też imię, nazwisko. Ja postaram się przed końcem programu wszystkich szybciutko wysłać, dlatego jest ważne, żeby było imię i skąd, skąd jesteście, dobrze? To tak zrobimy. Natomiast czekam na wasze, na wasze telefony i wasze es em esy, a ja chcę wam coś przeczytać. To trochę chyba też o was. Anioł pyta Boga. Boże, Boże, skoro jestem tak samo doskonałą istotą jak ludzie, to dlaczego ich nie uszczęśliwiasz? Tak samo jak mnie.
Dlaczego z nimi nie rozmawiasz? Nie mówisz im o tych samych możliwościach doświadczania, co mnie. Nie mówisz o bezwarunkowej miłości i o tym wiecznym szczęściu. Na co Bóg odpowiedział? Dlatego, że życie ziemskie było jedynym, na które te istoty były w stanie się otworzyć. A cokolwiek bym im i tak powiedział, i tak by w to nie uwierzyli. Na co anioł stwierdził: przecież wystarczy, że zejdę na ziemię, by im o istnieniu tego wszystkiego po prostu powiedzieć i staną się szczęśliwi, zaczną się kochać, przestaną się nienawidzieć i niszczyć nawzajem. Na co Bóg rzekł: nie zostałbyś, kochany, przez nich zauważony, ponieważ ludzie nic poza światem fizycznym nie chcą widzieć, a ty jesteś aniołem. Na co anioł odparł: to zejdę na ziemię i stanę się jednym z nich, po prostu człowiekiem, który będzie ich nauczał o szczęściu i o miłości. Na co Bóg nieustępliwie: jeśli byś to zrobił, zostałbyś przez nich tylko wyśmiany i odrzucony. Natomiast anioł nie słuchał już tego. Chciał udowodnić Bogu, że się myli i zszedł na ziemię. I to są moje anioły tutaj, które oglądają programy. Dlaczego anioły? Ponieważ dzisiaj jeszcze Ania, mama Michałka, będzie miała możliwość Wam podziękować, ponieważ, tak jak mówiłam, torbiele wszystkie zniknęły, została, została tylko jedna malutka sześciomilimetrowa i chciałaby o tym również Wam powiedzieć, ale to za chwileczkę. Na razie mamy pierwsze połączenie. Halo?
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, kochanie.
Bardzo mi miło, Pani Edyto. Pozdrawiam od razu i szybciutko mówię, w czym rzecz.
Mhm, tak.
Chciałabym wiedzieć, mam na imię, chyba się przedstawiłam, tak, Ania?
<laughs> Dobra.
Bo już zapomniałam, czy... W każdym bądź razie, czy e, chciałam zapytać, czy uda mi się zrealizować mój zamiar, czyli wyjazd w najbliższym czasie, czyli powiedzmy w ciągu miesiąca, e, wyjazd wypoczynkowy.
Mhm. Mhm. Ale w Polsce czy za granicą ma zamiar?
Nie, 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 zdecydowanie za granicą, tak.
Dobra. Mhm. Zobaczmy, czy w najbliższym czasie... Aniu, wiesz co, karty pokazują, że mogą być jakieś schody, jakieś problemy takie, e, które jakby chyba nawet dla twojego dobra, przynajmniej to wiesz, bo te karty opierają się tak naprawdę na twojej psychice i stresie.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Yy, czyli ten czas, który mówisz tam w okolicach miesiąca, byłby dla ciebie bardzo stresujący ten wyjazd i wcale byś chyba nie odpoczęła na nim, więc troszkę trzeba będzie go prawdopodobnie mm, przesunąć, tak, jeżeli po prostu tak będziesz mogła, to, a chcesz wypocząć, to na pewno przesuń go przynajmniej o jakieś kolejne, nie wiem, jeżeli to ma być do, powiedzmy do końca czerwca, to od początku lipca.
Mhm. Przesunąć jakby, tak? Mhm.
Tak proponują przynajmniej runy.
Mhm.
Hmm?
Mhm, mhm.
Dobra?
Ale to znaczy jakby sam wyjazd nie jest negowany, tylko bardziej termin, tak?
Bardziej termin, ale wiesz co, w tym, w tym wyjeździe, jak dalej ułożyłam, też pojawia się jakiś dylemat, ale pojawia się karta rodziny, wiesz, tak jakby rodzina miała jak, ja, jakąś pretensję do tego, że ty tam gdzieś się udajesz, no.
Mhm. No tak, tak, bo to tak, zgadza się, powiedzmy okrężną drogą może mieć rodzina pretensji, bo to nie jest wyjazd rodzinny.
Mhm. Mhm. Aha, rozumiem. Więc wiesz co, powiem ci tak, jeżeli uda ci się to w jakiś sposób fajnie uporządkować, to myślę, że trochę oddechu, oddechu ym, złapiesz, ale mimo wszystko gdzieś tam w środku chyba będzie cię coś tam, wiesz, no gryzło, być może, może tak, nie odbieraj telefonów, nie odpisuj na maile w tym czasie, żeby się nie, nie denerwować, jak będziesz na ym, wypoczynku.
Mhm. Gryzło. Rozumiem.
Ale z tego, co widać, to ten... Ym, podróż jest takim, karty pokazują, że to jest taki podróż, podróż, która nie jest tylko wypoczynkowa, tylko potrzebna ci jest do po prostu jakiejś takiej wewnętrznej przemiany i transformacji. Czyli ty po prostu dla siebie chcesz chyba wyrwać parę chwil i, i, i odciąć się właśnie od, pewnie od domu, tak, od wszystkich obowiązków i, i przemyśleć pewne, pewne sprawy. Więc w ogóle to powinnaś pojechać na ten wyjazd, ale jeżeli widzisz, że to będzie się, wiesz, jakoś tak bardzo mocno piętrzyły jakieś problemy, to nie wyszarpuj tej chwili w, w, w przeciągu tych czterech tygodni dla, dla siebie. Lepiej chwilkę odczekać, jak ja to mówię, dać do zrozumienia, że być może będziesz zmieniała plany i wtedy jak już się wszyscy tak, wiesz, ogarną z daną sytuacją, to po prostu wyjedziesz, no, bo widać, że on jest bardzo, bardzo tobie potrzebny. No właśnie, a propos wyjazdu, zaczynają się wakacje. Mam nadzieję, że każdy z Was naprawdę pozwoli sobie na, na wypoczynek i na to, żeby naprawdę pobyć sam ze sobą. No, ja nie będę się tłumaczyła, dlaczego odchodzę z, z telewizji, bo też przychodziły takie maile do mnie, dlaczego. Dlatego, moi drodzy, bo każdego droga kiedyś powinna się zmienić. To nie znaczy, że nie jestem z Wami związana, bo bardzo jestem związana i ciężko mi stąd odejść. A, no tak, ale trzeba po prostu iść do przodu, bo być może jakieś za zakrętem mojej drogi życiowej pojawiają się nowe możliwości. Natomiast powiem tak, nie znikam z telewizji, to jest jedna taka wskazóweczka, natomiast będziecie na pewno mogli gdzieś tam o mnie usłyszeć i poczytać. A, no tak, ale będę odwiedzała E Z O. Jak tutaj będą koleżanki prowadziły programy, to pewnie się będę wkradała i mówiła dzień dobry, dzień dobry kochani. Tak przynajmniej mam zamiar, żeby to wyglądało. No dobrze, tak podsumowując program. Hmm, dużo się działo.
Um, na początku bardzo mi się podobały dekoracje. Jak zaczęłam tutaj pracować, um, też dziwnym trafem się dostałam do tej telewizji, bo w sumie na miejsce runistki było kilka, kilka osób, z tego co pamiętam. Co prawda pierwsze, pierwsze moje nagranie, które było taką nagraniem zajawkowym do tego, co się w ogóle nadaje, to już chyba nie pracuje tutaj nikt z tej, z tej, z tej kadry w, w realizacji, ale no się zdenerwowałam, pamiętam, na tym nagraniu, zdjęłam sobie odsłuch, zdjęłam sobie mikrofon, wyszłam ze studia, się popłakałam, powiedziałam, że się nie nadaje do takiej pracy, w ogóle nie mam w ogóle możliwości, żebym pracowała w telewizji. Natomiast mnie tam ugładzał wtedy mój poprzedni szef, że naprawdę wszystko jest dobrze, że jakoś sobie daję radę, że nie będzie żadnych problemów. No i tak właśnie zaczęłam z wami pracować. Na początku ci, którzy oglądali pierwsze moje programy, pamiętacie te dekoracje nasze, ja miałam taką, pamiętam, żółtą dekorację z tyłu z brzuskami i na, na, tej, na tej ścianie wisiały, jak dobrze pamiętam, karty, karty runiczne, bo każda z nas miała swoją, swoją indywidualną taką czołóweczkę, też były takie runy lecące do was. No tak, to były chyba najpiękniejsze czasy. Potem dużo się zaczęło oczywiście zmieniać, dekoracje się zmieniały. Nie wiem, czy pamiętacie, jak pracowałyśmy w takiej śmiesznej dekoracji w kwiatach. Wyglądało, jakbyśmy były centrum kalafiora, ale też było bardzo fajnie i bardzo miło. Natomiast to nie są ważne dekoracje, ważni są ludzie, którzy tutaj pracują, ludzie, którzy nas po prostu oglądają. I z tym najbardziej nie mogę sobie jakby poradzić, bo odchodzę, ale jakoś będę się, kochani, trzymać. Trzymajcie kciuk, żebym się nie popłakała, bo rozmawiam swój piękny, piękny makijaż. Natomiast co bym chciała pozostawić? Hmm. Miłość na pewno. I będę płakać, no. Biorę się do kupy. O Jezu. Przepraszam was bardzo, ale to jest ciężkie. Nawet nie mają chłopcy, żeby reklamy wrzucić. Że mi chociaż chusteczkę przyniosą. Ech. Ważne jest, moi drodzy, żebyście pozostali takimi, jakimi was zapamiętałam. I zaproszę was na reklamę, przepraszam.
Cześć, mówi Bartek z grupy D-Bomb. Oglądajcie Disco Stację w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie siedemnastej. Tylko i wyłącznie w I T V. No czad.
Płytka bakteryjna zaczyna się gromadzić zaraz po jej usunięciu przez dentystę. Moja rada? Walcz z tym z pomocą innowacyjnej pasty Colgate Total Zaawansowane Czyszczenie. Zawiera ona czyszczącą krzemionkę podobną do tej dentystycznej, która usuwa płytkę i daje poczucie dentystycznej czystości, które trwa. Colgate Total Zaawansowane Czyszczenie.
Polecana przez polskich dentystów.
Mam jeszcze czas na bycie rozsądną. Mam jeszcze czas, żeby się wyspać. Mam jeszcze czas na bycie grzeczną dziewczynką. Bo teraz jest mój czas. Czas moich własnych decyzji. Nowy Arctic. Twój czas. Twój wybór. Twoja woda.